Zapraszamy do zapoznania się z procedurą zabiegu peelingu kawitacyjnego Yasne SC-002, dzięki któremu profesjonalnie zadbasz o wygląd swojej twarzy i swoich bliskich. W zestawie znajdują się podstawa ładowania bezprzewodowego, urządzenie SC-002 z silikonową zatyczką, kabel USB, ładowarka sieciowa, instrukcja obsługi z kartą gwarancyjną. Do ładowania urządzenia używaj tylko oryginalnego adaptera. Przed pierwszym użyciem najpierw naładuj urządzenie. Czas pierwszego ładowania wynosi 24 godziny. Nie używaj urządzenia w trakcie ładowania. Przygotowanie do zabiegu. Najpierw oczyść skórę. Wykonaj demakijaż mleczkiem lub płynem micelarnym. Następnie ją stonizuj.
Wykonanie peelingu kawitacyjnego. Przy wykonaniu zabiegu skóra musi być obficie zwilżona płynem. Jeśli cieczy jest za mało, kawitacja jest bardzo mała i mało widoczna. Nasącz płatek kosmetyczny tonikiem. Zdejmij osłonę z głowicy urządzenia. Kliknij dwukrotnie energicznie przycisk On-Off. Na wyświetlaczu pojawi się napis Clean. Przetrzyj skórę zwilżonym wacikiem i przyłóż głowicę do skóry pod kątem około 45 stopni, dbając o to, żeby przycisk dotykowy był skierowany na zewnątrz, a skóra wilgotna. Zwróć uwagę, że urządzenie delikatnie dotyka skóry. Wykonujemy ruchy takie jak pokazane w filmie, tak aby oczyścić skórę całej twarzy. Nie dociskaj mocno szpatuły głowicy do skóry. Nie będzie kawitacji, ponadto można uszkodzić głowicę. Przed każdym posunięciem głowicy po skórze zwilż ją delikatnie wacikiem. Następuje efekt kawitacji, oczyszczenie skóry wywołane falą ultradźwiękową rozchodzącą się na zwilżonej skórze. Jednorazowe, maksymalnie dwurazowe przesunięcie szpatułą po skórze powoduje jej oczyszczenie i jest wystarczające dla prawidłowego wykonania zabiegu. Peeling najkorzystniej jest wykonywać raz w miesiącu. Ma to związek z odnawianiem się naskórka mniej więcej raz na 28 dni. Po zakończeniu zabiegu wyłącz urządzenie, a głowicę osusz czystym wacikiem. Sonoforeza Infuse.
Jest to wprowadzenie preparatów dzięki funkcji sonoforezy oraz ułatwione wchłanianie substancji aktywnych w głąb skóry. Przed użyciem dokładnie zmyj makijaż. Wykonaj tonizację, następnie nałóż preparat ampułkę. Kliknij dwukrotnie, energicznie przycisk On-Off, aby włączyć urządzenie. Ponownie kliknij dwukrotnie, aż wyświetlacz wskaże Infuse. Zwróć uwagę na to, że zabieg wykonujemy szerszą, drugą stroną głowicy. Przycisk dotykowy skierowany jest do twarzy. Delikatnie przyłóż głowicę do skóry pod kątem 20-30 stopni i przesuwaj delikatnie, tak jak pokazano na filmie. Zabieg wykonujemy do momentu całkowitego wchłonięcia produktu przez skórę. Po zabiegu wyłącz urządzenie i osusz głowicę czystym wacikiem.
Lifting, ujędrnianie, lift. Mikroprąd EMS plus ultradźwiękowy lifting. Mikroprądy EMS pobudzają regenerację komórek skóry, zagęszczają ją i napinają. Przed użyciem dokładnie zmyj makijaż, wykonaj tonizację. Następnie nałóż preparat ampułkę. Włącz urządzenie, klikając dwukrotnie on-off, aby przejść do programu lifting. Ponownie kliknij dwukrotnie, aż wyświetlacz wskaże lift. Zabieg wykonujemy szerszą, drugą stroną głowicy. Przyłóż głowicę do skóry pod kątem 20-30 stopni, tak jak pokazano na filmie, i przesuwaj delikatnie w kierunku zgodnie z linią twarzy od dołu do góry. Po zabiegu wyłącz urządzenie i osusz głowicę czystym wacikiem.
Po zakończeniu zabiegu nałóż maskę lub krem. Funkcję liftingu wykonaj nawet codziennie. Czas pracy każdej funkcji trwa 5 minut.